Banki. Przechowują nasze pieniądze, inwestują i istnieją w tle naszego społeczeństwa. Jednocześnie są też jednymi z najbogatszych firm. Jak to się dzieje i skąd mają tyle pieniędzy? Odpowiedź na to pytanie z pozoru wydaje się bardzo prosta. Wszyscy mamy konta w bankach. Praktycznie każdy człowiek, każda firma. Trzymamy w nich nasze pieniądze i niejako bank ma do nich pełen dostęp. Może korzystać z tych środków, by prowadzić inne działania, uruchamiać fundusze i inne działania, które przynoszą im korzyści. Jednak bazowanie na nie swoich pieniądzach to dość słaby model ekonomiczny, bo jest zależny od tego, ile ludzie zechcą trzymać na swoich kontach. Banki wynalazły więc kilkanaście metod, które mają na celu znaczące przyspieszenie procesu gromadzenia przez nie środków. To opłaty i prowizje są jednym z głównych źródeł dochodów dla banków. Zarabiają one na każdej transakcji finansowej, którą wykonujemy. Czy to jest to wypłata z bankomatu, przesyłanie pieniędzy, czy kredyt. Niektóre opłaty mogą wydawać się małe, ale kiedy mnożymy je przez miliony użytkowników wykonujących dziennie setki transakcji, to nagle kwoty urosną do astronomicznych rozmiarów. Tylko oczywiście te pieniądze są bardzo szybko wydawane. Infrastruktura bankowa jest duża i co by nie powiedzieć, bardzo sprawna. Możemy wysłać pieniądze na drugi koniec świata w przeciągu kilku chwil. To wymaga całkiem sporych nakładów pieniężnych. Mówimy tu o setkach milionów dolarów rocznie, które wydają największe banki na zabezpieczenia placówek, szyfrowanie danych czy przesył pieniędzy. Te koszta w jakiś sposób usprawiedliwiają opłaty podczas transakcji czy operowaniu kontem. Jednak cały czas w samej Polsce mówimy tu o przychodach na poziomie 76 miliardów złotych w samym tylko roku 2022 od stycznia do października. Do tego obracają one gigantycznymi kwotami i środkami. Dla przykładu, największy bank na świecie, chiński ICBC, posiada kapitał na poziomie 5,5 biliona dolarów, co daje mu wartość mniej więcej całej Afryki. Dla porównania, największy amerykański bank, JP Morgan Chase, posiada raptem 3 biliony dolarów, czyli warty jest tyle, ile cała Brazylia. Dlatego właśnie należy przyjrzeć się drugiemu filarowi bogactwa banków – odsetkom od kredytów. Kiedy bierzemy pożyczkę, nie tylko musimy zwrócić pożyczone pieniądze, ale też zapłacić dodatkowe odsetki. Są one źródłem znacznej części dochodów banków. Im wyższa jest stopa procentowa, tym więcej bank zarabia. To tu pojawiają się pewne pola do nadużyć, czego dowodem mogą być kredyty dawane w Polsce w latach 90. nazwane Alicja. 120 tysięcy ludzi skorzystało z kredytu na mieszkanie udzielonego im wtedy przez PKO BP, który w teorii miał ułatwić im spłacanie kredytu podczas burzliwego czasu w gospodarce. Założenie było proste. Stałe i niskie raty, które miały zostać takie, dopóki nie spadnie inflacja, a pensje nie wzrosną. Jednak tak się nie stało, bo wzrost był za wolny.
Efekt? Kredyt rósł szybciej niż był spłacany, bo wysokość rat nie pozwalała pokryć nawet całości odsetek, które były doliczane do długu. Po kilku latach regularnego spłacania ludzie posiadali długi większe niż gdy brali kredyt. No i o ile takie wydarzenia są stosunkowo rzadkie, zwłaszcza na taką skalę, to odnotowuje się, że takich kredytów niemożliwych do spłacenia jest coraz więcej. Zwłaszcza, że zwiększa się skala, na jaką oferowane są różne produkty bankowe, karty kredytowe, pożyczki i inne, które pozwalają ludziom kupować ponad stan albo czasami po prostu przeżyć kolejny miesiąc, zanim wpadnie się w spiralę zadłużenia. Według badań w USA ludzie posiadali zadłużenie w bankach na łączną kwotę 222 miliardów dolarów. To prawie dwukrotność wydatków Polski w budżecie na rok 2022. W historii mamy wiele przykładów tego, że kredyty były rozdawane każdemu chętnemu i banki nie sprawdzały aż tak dokładnie, komu je dają. To był chociażby powód kryzysu w 2007 roku. Wtedy kredyty i pożyczki trafiały nawet do najuboższych, którzy nie mogli ich spłacać. Były też powiązane z cenami nieruchomości, a te po prostu spadły. Dodajmy do tego, że instytucje finansowe grały niezwykle ryzykownie i największy kryzys od czasów Wielkiej Depresji w 1922 roku był gwarantowany. No ale przecież to dobrze, ktoś powie. W ten sposób banki nauczą się działać, stracą pieniądze i pozycje. Kapitał przepłynie gdzieś indziej. No, chciałoby się tak powiedzieć, że tak właśnie działa wolny rynek. Jednak nie do końca tak potoczyła się historia, co zresztą w kontekście banków jest bardzo standardowym działaniem. Otóż banki mogą zbankrutować. Nie trzeba być wybitnym ekonomistą, żeby stwierdzić, że jeżeli bank bankrutuje, to nie może wypłacić pieniędzy swoich klientów. No ale są ubezpieczenia. No tyle, że nie pokrywają one aż tak dużych kwot, jakby można było się spodziewać. Posłużmy się bardziej aktualnym przykładem. SVB, czyli Bank Doliny Krzemowej, który upadł kilka miesięcy temu, był ubezpieczony. Ubezpieczenie opiewało, że każdy, kto miał konto, może odzyskać od ubezpieczyciela maksymalnie 250 tysięcy dolarów. No, to sporo pieniędzy dla mnie, dla Was czy przeciętnego obywatela. Ale nie dla firmy. Wyobraźcie sobie, że zatrudniacie 100 osób i każda dostaje na rękę 2,5 tysiąca dolarów. Więc w razie upadku banku stać Was na jeden miesiąc pensji. A co z czynszem, rachunkami, zakupem produktów itd. No właśnie tu leży problem i często przez niego określano to, że banki są zbyt duże, by upaść. Oznacza to, że nieważne co się wydarzy, mogą one liczyć na to, że ktoś, inny bank, instytucja czy nawet państwo wspomogą je w odpowiednim momencie i pozwolą przetrwać załamanie rynku czy nierozsądne inwestycje. Czasami jest to wykup długoterminowych aktywów przez banki centralne, co powoduje, że na przykład taki rząd USA posiada w tym momencie 9 bilionów dolarów w swojej rezerwie właśnie w formie m.in. takich akcji. No to całkiem sporo pieniędzy i praktycznie każdy kraj posiada jakąś możliwość właśnie takiego działania. Warto też wspomnieć o tym, że banki zarabiają na przykład na podnoszeniu stóp procentowych. W 2022 roku polskie banki zanotowały, że w okresie styczeń-czerwiec łączny wynik odsetkowy na poziomie 37 miliardów złotych, czyli wzrost o 70% względem poprzedniego roku. Oznacza to, że banki dorobiły się absolutnie gigantycznych sum, niejako kosztem zwiększających się rat kredytów, które to koszta ponieśli oczywiście obywatele. Banki tworzą też niejako pieniądze. Nie są one rzecz jasna tworzone z powietrza, przynajmniej w kontekście banków prywatnych. To głównie możliwość pożyczania pieniędzy, które wpłacają inni klienci, a także operowania na długach powstałych w wyniku właśnie tych pożyczek. Wpłacając 100 zł do banku, ten zostawia sobie rezerwę i pożycza pozostałe sumy, jednocześnie wpisując sobie ten dług do swoich zasobów. Pozwala to bankom na mnożenie pieniędzy, które posiadają, jednocześnie korzystając z zaufania ludzi i do ludzi. My też z niego korzystamy, właśnie biorąc kredyty. Przecież nie mamy tych pieniędzy i na przykład gdybyśmy chcieli kupić samochód na zeszyt, to nikt by go nam nie wydał. Ale wtedy pojawia się bank, który dosłownie mówi: założę za ciebie tę sumę. A sprzedawca samochodu widzi, że dysponuje możliwością. No i sam bank oferuje mu pieniądze. To spore możliwości i nie można odmówić, że w obecnym świecie pozwalają one na rozwój. Oczywiście są obarczone wcześniej wspomnianymi kosztami, a także ryzykiem. Jednak jeśli dobrze zapoznamy się z umowami, skonsultujemy się z kimś obeznanym, to jesteśmy w stanie sprawnie korzystać z instrumentów finansowych w bankach i pomnożyć swoje pieniądze, przy okazji zarabiając dla banku. Banki zarabiają na pożyczaniu nam pieniędzy w celach zakupowych, nawet jeśli nie spłacimy tych kredytów. To głównie dlatego, że mogą domagać się spłaty tego długu przez drogę sądową, a więc w którymś etapie wystąpić na przykład o egzekucję komorniczą. To oznacza, że nasza własność może zostać nam odebrana i sprzedana na poczet długu. Przy kredytach hipotecznych jest to dość prosta sprawa, bo zastawem za nasz kredyt jest mieszkanie, które może stać się własnością banku. No oczywiście, egzekucje komornicze to dość radykalna i skomplikowana sprawa, jednak są mechanizmem, w jaki banki zabezpieczają swoje pieniądze, upewniając się, że nawet w najgorszej sytuacji wyjdzie mniej więcej na plus. Wiele analiz sugeruje też, że nawet kredyty we frankach, których perypetie są dość burzliwe, przynoszą bankom miliardowe zyski, nawet jeśli same banki alarmują o swoich stratach. Te kredyty to zresztą też bardzo dobry przykład tego, że banki nie zawsze będą myśleć o dobru swoich klientów i na froncie stawiać będą przede wszystkim swoje zyski. Tak to już po prostu działa.
Do tego banki korzystają z naszych pieniędzy wpłaconych na lokaty czy fundusze inwestycyjne, żeby inwestować. Kupują nieruchomości, akcje i udziały, korzystając ze sztabów analityków i tysięcy komputerów, tak by maksymalizować swoje zyski, jednocześnie przynosząc je swoim klientom. Niejako wpłacając pieniądze na konta, to my ufamy bankowi, że ich nie straci, a wręcz czasami je pomnoży, tak by mógł wypłacić nam kwotę równą oprocentowaniu. Banki polegają też na ogólnej kondycji gospodarki. W Polsce to, jak wysoki jest WIBOR, czy ile warte są obligacje skarbowe, decyduje o kondycji banków, ale też i całej gospodarki. Obecnie to banki są centralnym jej punktem i bez nich byłoby ciężko rozwijać się i inwestować. Dlatego, właśnie tak jak wcześniej wspominałem, mają one dużo do powiedzenia w kwestii polityki monetarnej czy gospodarki. Po prostu ich upadek nie jest nikomu na rękę. Warto wspomnieć też o bankach inwestycyjnych, które już w roku 2012 zarabiały około 240 miliardów dolarów. To banki, które specjalizują się w gwarantowaniu emisji papierów wartościowych i inwestowaniu w niej. Pozwala to na przykład takiemu Goldman Sachs na posiadaniu 2,5 biliona dolarów w aktywach. Według analiz przed kryzysem 2008 roku bankowość inwestycyjna generowała 40% dochodów dla sektora, więc mówimy tu o setkach miliardów dolarów rocznie, a także bilionach aktywów, które warte były więcej niż całe państwa. Mam nadzieję, że rozjaśniłem nieco kwestie związane z bankami. Was zapraszam do innych odcinków na kanale, a także mam nadzieję, że widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!